Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii QULOO Komentuje, ale dzisiaj będę komentowała ja. Nie cały team QULOO, tylko ja, Edyta. Bo niektórzy myślą, że się nazywam QULOO. Krysztyn, dajesz intro. Krysztyn, dzięki za intro. Oglądamy dzisiaj filmik, który podsyłany mi został przez widzów, był przez widzów i nadal w sumie jest, dziesiątkami, jak nie już teraz setkami. I bardzo widzowie byli ciekawi, co myślę o paznokciach wykonanych przez Maszę. Maszę kojarzę trochę, nie powiem, żebym oglądała albo była fanką, ale wiem, kto to mniej więcej jest. Mniej więcej, mniej niż więcej. W każdym razie ludzie, <laughs> widzowie wysyłali mi na Instagrama właśnie ten oto filmik, który jest zatytułowany Paznokcie z Pinteresta za 40 zł. Manikiurzystki jej nienawidzą, czyli typowy clickbait.
Hejka, z tej strony Masza. Słuchajcie, przychodzę do Was z filmem, jak zrobić paznokcie z Pinteresta za grosze po prostu.
I zobaczymy, co sobie ja myślę, kiedy czytam paznokcie za 40 zł. Od razu z tyłu głowy mam jeden obraz jak tysiąc słów. Co niektórzy widzowie, a zwłaszcza widzowie wspierający, dokładnie wiedzą, co ja przyniosę. <laughs> No jak słyszę paznokcie za 40 zł jak z Pinteresta, to mam w głowie taki obraz paznokci, które są już takie gotowe, które są przyklejane na takich tasiemkach, których chyba tutaj nie ma, ale niektóre paznokcie już mają w środku tasiemki, ale te nie mają akurat. Takie klejące, takie troszeczkę silikonowe, wiecie, są też czasami do tego specjalne kleje dodawane. No i tu przyklejasz sobie i masz, że tak powiem, gotowego paza. Co niektórzy, tu jest akurat dość transparentne, to więc co niektórzy to też naklejają na bazę hybrydową. Jest to też jakaś opcja, niezbyt trwała, co prawda, ale okej, jest. W każdym razie ja to mam w głowie, kiedy słyszę paznokcie za 40 zł jak z Pinteresta. Ale zobaczymy, co Masza wymyśliła. Czy coś odkryła, jakieś, nie wiem, tajemnice stylizacji paznokci, po co chodzi do kosmetyczek? Czy może to jest właśnie to? To jest bardzo fajna metoda, jak chcecie iść na imprezę i w miarę, żeby pazury dobrze wyglądały, w miarę się dobrze trzymały. To jest jakaś opcja, a na szybko nie macie jak iść do kosmetyczki. Tyle tytułem wstępu, takiego mojego, trochę za długiego. Zobaczmy ten filmik, co tak moich widzów skłoniło do tego, żeby mi tak masowo to wysyłać. Czy to widzieli, czy po prostu tytuł ich rozjuszył, czy o co chodzi?
Wiecie, jako influencerka mam paznokcie za darmo robione, także ja i wolałam zostać przy tym.
Czekajcie, czy ona właśnie powiedziała, że ma paznokcie za darmo, a i tak sobie woli sama kleić?
I wolałam zostać przy tym, bo można tak naprawdę sobie je zmieniać, wybierać.
Czyli przypuszczam, że to jednak będzie to, tylko na czym ona to klei? Że to można przyklejać, odklejać?
I trzymają się tak naprawdę lepiej niż u kosmetyczek, których robiłam wcześniej. No hate, no, no, no hate to them, no, no hate to them.
Co? Co? To do kogo tyś chodziła? Do Chinoli? Że tipsy? Na tasiemkach czy tam na jakimś kleju się lepiej trzymają niż od kosmetyczek, do których chodziłaś? To chyba coś nie tak z kosmetyczkami było. Co? Nie wiem, ja mam mieszane uczucia. Ja nie umiem sobie wyobrazić, że takie tipsy mogą się trzymać lepiej niż to, co ja sama zrobię żelem, akrylem, akrożelem, akrylem, hybrydą. Ale no dobra, to jest chyba tylko po prostu kwestia tego, że ona niestety nie trafiła w ostatnim czasie na żadną stylistkę, która zrobiłaby jej poprawnie paznokcie, bo jeżeli paznokcie się nie trzymają te 2-3 tygodnie aż do korekty, no to coś jest nie tak, nie z stylizacją paznokci samą w sobie, z żelami, z hybrydami, z akrylami, z akrylożelami, tylko ze sposobem ich wykonania. Chyba że Masza chodziła w paznokciach miesiąc, dwa, no i się już tam wiadomo, nie pora... No nic nie jest wieczne przecież. Ja nie wiem, albo ze mną jest coś nie tak, albo po prostu jest, albo ja się czepiam. Słuchajmy dalej.
Potrzebujemy tak, płatków. Słuchajcie, ja kupowałam płatki takie właśnie do paznokci, jak mają, wiecie, manikiurzystki. Skończyły mi się podczas jak robiłam ostatnie paznokcie. Używałam zwykłych płatków kosmetycznych, które macie w domu.
O nie, cićki, ciciek, ciciek, jeszcze raz ciciek. To są kosmetyczne waciki, czy tam płatki kosmetyczne. Jeden wielki ciciek.
Potrzebny będzie cleaner i remover.
Cleaner i remover. Aha, bo ona będzie zdejmowała stare i nakładała nowe?
Zobaczcie, zrobiła mi takie tipsy laska Comfort Nails. Wydaje mi się, że ma na Instagramie.
Comfy Nails? A, to są to, co w Ameryce widujemy, że całe boksy są robione też na zamówienie, często z malunkami. Press on nailsów. Od razu mówię, jeżeli jesteś perfekcjonistką i musisz mieć czyściuteńko przy skórkach, to ja nie wiem, czy to jest metoda dla ciebie, osobo oglądająca ten odcinek. Nie uprzedzajmy faktów, lećmy dalej.
Słuchajcie, przemiła dziewczyna zrobiła, odwzorowała mi dokładnie, dokładne po prostu paznokcie z Instagrama, dokładne.
No dobra, no to tutaj za 40 zł paznokcie, ale wątpię, żeby ta dziewczyna i zrobiła te paznokcie, i kupiła tipsy, i to wszystko kosztowało 40 zł. No I don't think so.
Zamawiacie sobie je na zamówienie i takie paznokcie kosztują, zależy oczywiście od długości i tak dalej, ale około 40-50 zł. Wiadomo, a takie paznokcie, jakbyście poszły do kosmetyczki na przykład w Warszawie, kosztują 350 zł.
Aha, czyli już te gotowe tipsy wraz ze zdobieniami kosztują te 40-50 zł.
Wydaje mi się, że ta dziewczyna się trochę słabo ceni, no ale dobra. I teraz pytanie, czy Masza już wie, jakie ona ma rozmiary na tych tipsach, które rozmiary pasują do jej paznokci, czy po prostu z monetą robią dopasowanie, czy co, czy o co chodzi?
Ja zaczynałam w ogóle od paznokci z Shein. Możecie sobie wpisać tipsy i tak dalej i po prostu macie taki zestaw. I tutaj są różne rozmiary i tak dalej i przechodzą te naklejki, ale te naklejki są gówno, gówno warte, do tych też przechodzą, ale naprawdę nie róbcie tego na naklejki, bo po prostu będą wam odpadać, chyba że chcecie, nie wiem, tylko do fot na przykład takie paznokcie.
Te naklejki trzymają, ale słabo. <laughs> No nie ma się co dziwić. To jest taki dwustronnie klejąca naklejka. Jest tak, nie wiem, na imprezę ubrać albo do sesji ubrać, paznokcie ubrać <laughs> do sesji, ale tak, żeby chodzić w nich nie bardzo. Już tutaj troszeczkę mnie martwi to, co widzę, bo bez takiego porządnego przygotowania coś czuję, że tu będzie top i baza używana, zero primera. Nie wiadomo, czy cleaner czasem nie ma jakichś substancji oleistych, czy coś. Okej. Czyli to będzie klejone na produkcie światłoutwardzalnym. Niech ona mi jeszcze tylko pokaże mostek albo lampkę, latarkę i nic więcej do utwardzania, to ja już odfrunę stąd chyba. Dla nieświadomych ani mostek, ani lampka nie służy do utwardzania pełnego produktów UV, tylko do chwycenia ich, a resztę utwardzamy w takiej, wiecie, już standardowej lampie, która jest pełnowartościowa. Nie do przychwycenia, ale ona wam wszystko świetnie utwardzi, tak żeby było dobrze. Takie lampy ok, mostki, latarki tylko do przychwycenia, żeby później wsadzić do lampy i utwardzić.
Te paznokcie, które zamawiacie z Comfort Nails, to słuchajcie, one są dosłownie do waszego rozmiaru dopasowywane. Musicie sobie zmierzyć paluszek i dostaniecie jakby dokładny jakby rozmiar waszych paznokci.
O to mi chodziło, no, żeby dokładnie znać wymiary, tylko jak ona wychodzi z tego, że ktoś ma bardziej płaską, bardziej wypukłą płytkę, to mnie ciekawi. Druga rzecz, która mnie bardzo ciekawi, bardzo ciekawi, jak ona będzie w stanie utwardzić bazę, jakąkolwiek, nawet clear, przez dwie warstwy koloru, przypuszczam lakieru hybrydowego albo żelu, przez dwie warstwy. Przecież wiemy, że jak za dużo na przykład żółtego nałożymy, to w środku ten żółty pływa, bo tam nie przechodzą promienie UV. Więc jak przez dwie co najmniej warstwy, czy tam po prostu jedną grubszą, bo no nie wiemy, co to jest. Jak przez to będzie w stanie przejść światło UV aż do płytki paznokciowej, na której będzie baza, żeby to się wszystko prawidłowo utwardziło. Doskonale wiemy, że już tak dopiero tylko w połowie utwardzony produkt wygląda i da się opiłować, wygląda jak utwardzony, ale nie jest utwardzony i jest dalej niebezpieczny. Więc jak na litość boską przez kolor ma się ta baza utwardzić? Niech mi to ktoś wytłumaczy jakoś, jakiś fizyk, chemik.
Edyta tutaj na czacie napisała, wspierająca na live, że nawet najlepsza lampa nie utwardzi tych kolorowych, co ona ma tipsów. No przez ten kolor ja mam obawy, że... Bo... Dobrze, znowu nie uprzedzajmy faktów. Może ona ma jakiś super sposób. Czy wy to widzicie? To jest tak, jeszcze tu fiolet ciemny, zielony. Jak to się pod spodem... Znaczy ja mam swój sposób, jak to zrobić, żeby to się ładnie trzymało. Ale to na pewno nie jest metoda światłoutwardzalna. If you know what I mean.
Na 100% akurat od tego nie uciekniecie, będzie wam potrzebna lampa. I to lampa taka, powiem wam, to jest lampa, która ma naprawdę dużo voltów, a kosztowała 70 zł.
Nie, ona ma 48, to jest tak akuratnie. To nie jest dużo. Dużo? Dużo voltów to ma ta. Dużo to jest 280. To jest dużo <laughs> voltów. A standardowo 48 to jest 4, a 48 to jest standardowo. Tak prawilnie, dobrze, dobrze.
Potrzebujecie też fryzarki. Ta fryzarka kosztowała też dosłownie grosze, bo kosztowała, nie wiem, z 80 zł, 70 zł. Możecie to zrobić, przypiłować sobie ogólnie, zrobić skórki i tak dalej, wszystko jakby pilnikiem, żeby jeszcze dorobić te paznokcie, żeby wyglądały rzeczywiście jak z salonu. Naprawdę radzę kupić.
Ty w tym frezem puka, wali we frezarkę, nie?
Radzę kupić.
Ja już widzę, jak trzpień płacze i po prostu kwiczy i płacze, nie? W środku. Nie możecie tego robić, bo wam się setna milimetra odgięcie trzpienia, to już on się nie będzie kręcił, on się nie będzie kręcił, tylko jak on będzie krzywy, to on będzie walił. On nie będzie się kręcił, chwila, troszeczkę odchyłu i on wali, wali, on wali po prostu. On nie kręci się, tylko będzie trzepał ten paznokieć. Boże. Ja po prostu nie potrafię, jak ktoś... Ja jestem świadoma i wiem, jak można sobie spierdzielić frezarkę, pukając tylko tak pyk. A ona tak tym macha, ja tylko... Nie, ja nie potrafię patrzeć, nie? Przecież to już ta frezarka raczej dużo więcej nie zaszkodzi to, co ona robi, bo to raczej jedna z takich gorszych jest. Tak, Gosia napisała na czacie, akcja za akcją, nie?
Słuchajcie, zapłacicie za cały zestaw, za wszystko, jak za jedne paznokcie takie w Warszawie.
I jeszcze wali!
Zaczynamy. Ja wzięłam sobie takie zwykłe frezy.
Ja już się pocę, nie? Jak to widzę.
Ja w ogóle się nie znam w ogóle, wiecie, na paznokciach, co nie?
Ja! To są frezy bardzo fajne do metalu, szkła, plastiku, drewna, ale nie do paznokci.
A więc słuchajcie, ja sobie tutaj opracowałam skórki, dlatego właśnie mówię wam, że najłatwiej jest od razu kupić tą fryzarkę, bo ona naprawdę kosztowała 70 zł, a można sobie fajnie nią tutaj obrobić skórki i tak dalej.
Ja już jestem cała spocona, nie? Jezus Maria, jak ja to patrzę, ona tak, tak mocno to robi. Pod złym kątem, tak to drze tym frezem, złe obroty pewnie, dlatego musi drzeć. W ogóle frez pewnie zdarty, dlatego też musi...
Ja nie wiem, czy ja dokończę. Jest dopiero 5 minut, a to ma 22. <laughs>
Ale słuchajcie, kluczowym w ogóle składnikiem tego, żeby paznokcie się trzymały dosłownie 3 tygodnie albo i więcej, dosłownie 3 tygodnie, te paznokcie mi się trzymają dłużej niż u kosmetyczki, jak robiłam.
Powiem ci tak, do jakichś ujowych kosmetyczek chodziłaś. Albo kłamiesz teraz wierutnie, że ci się paznokcie od kosmetyczki nie trzymały. Jedno z dwóch.
Ja wiem tutaj, że mam takie auka małe, ale to sobie poradzimy. I przy okazji matowię sobie tym delikatnie płytkę już paznokcia.
Święty panie, ona ma tak opuchniętą skórę, że szok. Czerwoną, aż spuchniętą. Frezy niesterylne, brudne. Pewnie wątpię, że one kiedykolwiek myjkę ultradźwiękową z płynem widziały. Zły nasyp, słaby, taki do drewna, okej, ale nie do płytki paznokciowej. Nożyczki pewnie brudne. To jest aż spuchnięte i tu jest jakiś stan zapalny. I ona tam będzie bazę wlewać. Ja jestem prawie pewna, że ta baza wleci tutaj na tę skórę.
Zmieniam frezy, słuchajcie, te frezy były dołączone już do tej frezarki, to są najtańsze frezy, one są za 7 zł. Zmieniam sobie na taki okrąglutki jakby.
O Boże, on tam w ogóle nasypu na czubku nie miał. Widzicie to? Tu jest gładki, tu już jest gładki, tu już nie ma nasypu. Czyli będzie gładzić, będzie wręcz parzyć płytkę. Tutaj są jakieś pojedyncze ziarenka, które będą żłobić, robić takie wgłębienia, rowki w paznokciu.
Ja akurat obgryzałam sobie ze stresu ostatnio, dlatego mam takie ten, ale bardzo ważne jest to, jak sobie opracujecie po prostu te palce dookoła.
Niestety, Marysia, ty to tylko sobie rozkwaszasz, zamiast ładnie czyścić. Ja mogę ci polecić fajne frezy, ale nawet 20 kilka złotych kosztuje. I tym frezem praktycznie wszystko zrobisz. To, co teraz robiłaś, to tym jednym frezem zrobisz. Zobacz, młody. Wszystko nim opracujesz, nawet płytkę zmatowisz, nabłonek ściągniesz, w roweczkach wyczyścisz. To jest frez dla ciebie. A jak chcesz sobie tam z głębin jeszcze powyciągać frezy, chuwi się świetnie nada. To jest frez, który nie frezuje, tylko wyciąga nabłonki. I to jest bardzo bezpieczne. I te twoje ruchy takie walące tym frezem nie zrobisz sobie takiej krzywdy jak frezem na przykład diamentowym. I będzie szybciej, przyjemniej, ta skóra nie będzie taka poszarpana.
Bo czuję na przykład, że mam pod paznokciem jeszcze jakieś takie, wiecie, skórki, nie? I to wszystko musi być wyczyszczone.
Ona to pod tak złym kątem robi, tam będą góry i doliny. <laughs> To, że one tak źle wyglądają, to ja coś czuję, że to przez te frezy i sposób frezowania i jakość frezarki.
Bierzemy teraz takie coś, taki frez i on zmatowi nam całą płytkę tutaj w środku paznokcia, plus możemy tutaj sobie na samym koniusieńku zrobić tak cienko, że to będzie bardzo ładnie przechodzić jak żele. Także uwaga, patrzcie.
Tylko tu problem z tym akurat nośnikiem jest taki, że przy małych paznokciach on tam nie wchodzi, ale my na to wpadliśmy już. Ja na to pierwsza wpadłam. Nie no, żartuję sobie. Mamy nośnik malutki, który się nazywa Brat, z takimi mikropaseczkami ściernymi, które tam pięknie wejdą. W porównaniu ze zwykłą opaską ścierną, wezmę wam jedną i drugą opaskę ścierną. I tutaj te mini naprawdę, to już z daleka nawet widać, prawda? Nawet ona tam może wejść do niego, jeszcze się zmieści, jeszcze ma miejsce. Więc no, do małego paznokcia zdecydowanie ta będzie git, a ta no tak niekoniecznie, prawda? Ta niekoniecznie tam wejdzie. Nie każdy ma też taki dość duży ten swój naturalny mały paznokieć, żeby tam nośnik taki tradycyjny wszedł. Więc taki protip, już wam pokazuję, które to są. Jak wejdziecie sobie we frezy i w nośniki, <coughs> to tu mamy tradycyjny nośnik, a tu jest właśnie ten malutki i od razu, tylko pamiętajcie, żeby się nie pomylić z opaskami ściernymi. Tutaj od razu dostaniecie tipa, które opaski ścierne pasują do brata. Wyprzedane, no to no dobra, to nie ma. Super, no to jak świeże bułeczki poszedł bracik, braciszek, bracik. Więc no trzeba czekać na nowe, trzeba czekać na nowe sztuki.
Ja widzę, że muszę jeszcze zmatowić płytkę. Nie będę tego już robiła frezarką, tylko lekko sobie przyjadę stroną pilniczka. Można
To wygląda... Jezus, patrzcie, jakie grube wióry lecą z tego paznokcia. Boże, oby to nie była seta. O Boże, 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 Boże.
Jeśli chcecie mieć 100% pewność, że Wam się będzie trzymało to naprawdę mega długo, albo macie problematyczne paznokcie, czyli tłuszczą Wam się, primer kwasowy. Primer kwasowy, najlepiej kwasowy.
Nie, nigdy, nie. Po prostu sprawdź, czy twój cleaner naprawdę odtłuszcza. Po drugie, czy nie ma wody, bo jak ma wody, to nie primer kwasowy, dehydrator. Na litość boską, dehydrator. Możesz sobie primer nałożyć, ale bezkwasowy. Najlepiej taki, który zaleca producent bazy, której używasz. Więc primer musi być kompatybilny z bazą, jakiej używasz. Jakie ty tu pierdoły, Marysia, gadasz. O Matko Święta. I ludzie będą brali z ciebie przykład i siekali tym kwasowym. Rzadko kiedy używamy, naprawdę rzadko kiedy używamy primera kwasowego.
Jeśli macie paznokcie, które są oporne, takie wiecie, że na przykład się wam pocą paznokcie, czy coś takiego, wiecie, jakby tłuszczą wam się, to to jest dobre na to.
Paznokcie się nie tłuszczą, ani się nie pocą. To nie jest skóra, żeby się paznokieć pocił. Owszem, mają na sobie sebum. Matowimy je, żeby tego sebum się pozbyć mechanicznie, ale nie setą! To już delikatniej by było, jakbyś sobie tym frezem taki miałaś tam frez, taki walec i on był z nasypem diamentowym. No już to lepiej by było, żebyś to tym zrobiła, niż tą setą. W ogóle wiecie, jak się nakłada primer kwasowy? Jak się nakłada primer kwasowy? Odpowiedzcie sobie w głowie, a ja wam narysuję. Jak macie płytkę paznokciową, naturalną, prawda? Trochę mi się koślawa wyszła, ale nie o to chodzi. Dobra, no nieważne. I macie ten primer kwasowy, prawda? To ten primer kwasowy nakładacie tak. Kropeczka, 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 kropeczka i on się rozprzestrzenia, on się rozprzestrzenia, aż pokryje całą płytkę. Jak ja widzę ludzi, co biorą primer kwasowy, ja teraz wezmę spokojnie, ja wezmę preparat bezpieczny, mogę tak zrobić nim, bo to jest po prostu Q-Prep dehydrator. Ja widzę, jak ktoś bierze primer kwasowy, nawet go nie odsączy, tylko chlaszcze, tak jeszcze po skórze, nie? Ja wtedy coś we mnie umiera.
Nakładam po prostu na paznokcie, jak sobie zrobicie kuku w pazurka, to będzie trochę boleć, ale ten primer ogólnie właśnie odtłuszcza, tak mega już odtłuszcza, odtłuszcza paznokieć i sprawi, że właśnie będzie się wszystko lepiej trzymać po prostu.
O, już znowu coś we mnie umarło. I na tą krew. No nie otuszcza, on wyżera.
I ja mam właśnie problematyczne paznokcie, dlatego ja nakładam zawsze dwa.
I po tym opuszku, po tym hyponychium, po tej skórze krwawiącej, czerwonej, napuchniętej, primerem kwasowym. Ja chyba wejdę w komentarze tego filmu i zobaczę, czy jej ktoś napisał, że nie powinna tak ciaprać primerem kwasowym. Zobaczymy, jaką ona ma widownię. Czy ma widownię super Masza, rób tak, rób. Czy ma widownię, która no, chce jej pomóc i tak ją troszkę uświadomi. Masza, a może jakieś szkolonko tam, wiesz, teraz online to są za grosze. Wiesz, no tak o produktach, żeby się tam trochę więcej dowiedziała.
Słuchajcie, robię to pierwszy raz, ale stwierdziłam, że nałożę też primer ten kwasowy na tipsy.
Nałożenie primera na tipsy od wewnątrz jest dobrym pomysłem. Ale jeśli to jest primer bezkwasowy. Kwasowy ewentualnie coś rozpuści, ale czy cokolwiek pomoże?
Bo w sumie czemu by nie? I dam wam znać, czy odpadł mi jakikolwiek paznokieć, bo ogólnie odpadły mi paznokcie, ale dopiero po 3 tygodniach, czyli tak naprawdę u kosmetyczek potrafiły mi po tygodniu już odpaść, co nie?
Ona nałożyła tego primera kwasowego tak dużo, że on nawet nie zdążył odparować. On dalej tej w płytce jest i dalej penetruje tę płytkę i dalej się wżera tam w te jeszcze głębsze partie, nie? Bo ona, przypominam wam, ona chyba z setą jechała po tej płytce. Tak jak płytka ma 3 warstwy, z czego tylko ta pierwsza, znaczy 3 warstwy, 3 grupy warstw, z czego my tylko na tej pierwszej grupie pracujemy jako stylistki. I to tylko na kilku wierzchnich tej pierwszej grupy. Jak ona się dokopała do tych już galaretowatych części paznokcia, to tu... Ja chyba nagram filmik, jak to zrobić, ale już tak bezpiecznie, poprawnie, higienicznie, bez ryzyka poparzeń chemicznych, alergii. Chyba tak zrobię, no bo
No, możecie sprawdzić po 10 sekundach, czy dobrze wam się ten Oj! Czy dobrze jakby wam się nie przesunął. Właśnie mi się przesunął. Okej, mi się właśnie wylało, to nic. Po prostu oczyściłam paznokieć dookoła. Znowu baza. Tak naprawdę to samo, czyli przykładamy. Oj.
po co się męczyć bazą? To się leje, to się wylewa, to się rozlewa, to się rozjeżdża. Dlaczego nie używacie do tego akrylożelu? To jest moje pierwsze pytanie. A drugie pytanie. Dlaczego używacie produktu światłoutwardzalnego, kiedy widzicie, że od góry jest kolor i te promienie nie przechodzą prawidłowo przez tipsa do wnętrza bazy i ta baza nie jest utwardzona dobrze. Czy wy się, nie wiem, chcecie tak narażać na uczulenia, na oparzenia chemiczne? Życzycie sobie takiego czegoś? Czy I don't understand.
Okej, słuchajcie. Pazy na razie wyglądają tak.
Ogólnie nic nie widać, bo wiecznie nie ma ostrości. Można by powiedzieć, co się czepiasz, dobrze to wygląda. Ja się nie czepiam tego, jak to estetycznie może się wam tutaj prezentować, tylko tego całego procesu. To nie jest zła metoda, tylko trzeba to dopracować. Trzeba troszeczkę pomyśleć, trzeba znać podstawowe zasady, jak działają produkty światłoutwardzalne, jak działają produkty pomocnicze. I na litość boską primer kwasowy wiedzieć po co, kiedy i dlaczego.
Wszędzie, gdzie jest wylane, nawet na skórze, właśnie bierzemy frezarkę i delikatnie to opracowuję i nawet jeśli wjedziecie na paznokcia i on się zmatowi, to nic, będziemy jeszcze nakładać na to wszystko top.
To też nie jest głupi krok, ale na pewno nie tego typu frezem i nie tej jakości frezem.
Może to wyglądać strasznie, jakbyście niszczyły paznokieć, ale się nie bójcie. Tutaj delikatnie, gdzie mogło się zalać.
No tak nie do końca jej się to tutaj utwardziło dobrze, bo tu wystaje paznokieć i Właśnie to nie tylko wygląda estetycznie nie do końca dobrze, delikatnie mówiąc, ale też tutaj się robią zapowietrzenia, bo mamy tu, paznokieć wygląda tak, tu mamy tę opuszkę, tak, a tips nie wychodzi równo z linią wzrostu paznokcia, tylko tips jest tutaj, tak, czyli tu mamy całą strefę paznokcia bez tipsa i to będzie troszeczkę wkurzało Maszę, bo tam będą wchodzić włosy, to będzie się podnosić cały czas. No, musicie uważać, żeby to dobrze wszystko dopasować. Przy bazie hybrydowej jest to bardzo trudne, robiąc to samemu sobie. Samemu sobie ja znam lepsze metody. Jak będzie tutaj pod tym filmikiem, powiedzmy 2000 łapek, to taki tutorial nagram. I jak już wbijecie, to mnie oznaczcie, że wbiliście, to ja nagram. O. Albo nagram już se wcześniej, a po prostu opublikujemy w tym momencie. O. Będzie to lepszy sposób i chyba tańszy nawet. No. I mniej roboty będzie. No, mniej roboty będzie.
I teraz bierzemy pilnik i po prostu wszędzie jeszcze poprawiamy.
Słyszycie? Ja to słyszę, tę gradację. Możecie się śmiać ze mnie teraz, ale wierzcie mi, jak jest stylistka paznokci doświadczona, świadoma, to ona słyszy gradację. To jest, czy tam granulację. To jest seta albo 80. Not good. Będzie tego pazura tam prawie nie ma. Poszarpany pewnie był po tym matowieniu, a tu też nie będzie ładnej, gładkiej powierzchni. Do tego świetnie się nada granulacja 240 z szarych pilników od Drillo albo ogólnie z jakiejś innej marki, co tam poszukaj. A jeszcze lepiej wygładzi i jeszcze lepiej to zrobi granulacja tutaj 180, białe pilniki. One będą fajne, uniwersalne do tej metody tutaj. Press on nails. Magdalena ma aż ciarki od tego piłowania. No słyszę, tak jakby po prostu piłą piłowała drewno.
Teraz to przemywam wszystko i patrzymy, czy coś jeszcze na przykład zostało, dlatego że wiecie, przez ten pyłek właśnie możemy czegoś nie widzieć.
I to, co ona teraz robi, to jest takie rozmaczanie pyłków i wciskanie tych pyłków pomiędzy skórę a paznokieć, ten plastikowy. Do tego potrzebujemy szczoteczki, żeby to ładnie wszystko fajnie odpylić. Ja tu mówię o szczoteczce, która ma stosunkowo twarde włosie, bo taką mięciutką szczoteczką, pyłkiem, puszkiem, no niestety tylko jeszcze bardziej wypchniemy sobie pył. A taką szczoteczką z takim twardszym włosiem jesteśmy w stanie fajnie to wypruszyć, zanim zrobimy ten krok z przemywaniem. Bo przemywanie to jest jak najbardziej okej krok, tylko no nie jak tam są jeszcze pyłki. Ona ani razu nie użyła szczoteczki.
Zaraz dokończę drugą łapę i pokażę wam efekt końcowy i przebitki and everything. Moment. Dla was jest sekunda, dla mnie chwila dłuższa.
Teraz pytanie, czy to tak jest, oliwka pozalewała te skórki, czy top?
Raczej sporo topu tu jest na skórze, albo jeszcze tej bazy wcześniej.
No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jakby wynieść lekcję życiową z tego. A już widzieliście przebitki, no paznokcie już bardzo ładnie, bardzo mi się podobają.
Jak jest osoba, która się nie zna na stylizacji paznokci, no to na pewno powie, o fajnie, fajnie tego. A osoba świadoma, która po prostu z tyłu głowy ma wszystkie te niebezpieczeństwa, jakie czyhają na Maszę, i wszystko to widzi i po prostu jest świadoma, o Boże, Masza nie, o Boże nie, Masza nie, nie rób tego, albo nie rób tamtego, albo dobra, tu fajnie, tu fajnie, ale tu nie rób, tu nie rób. To nie możecie się czepiać osób, które dają dobre rady, youtuberkom, które mają dużo osób, które je naśladują. I wy nie... Bierzcie odpowiedzialność za to, co robicie, za te filmy, jakie wypuszczacie. Macie nastolatki, dzieci, które was obserwują i będą to robić i będą sobie krzywdę robić, bo będą chciały mieć paznokcie jak wy. Więc na początku filmiku mówicie, to jest mój sposób, ty tak nie rób, bo ja nie jestem kosmetyczką, ja się nie znam, ja se tak robię, na własną odpowiedzialność, jak mi pazury poodpadają, to mi poodpadają, a jeżeli pazury poodpadają tobie, bo ty se tak zrobiłaś za mną, moim sposobem, to ja się będę źle czuła, więc ty sobie tak nie rób, ale ja se tak zrobiłam i se to nagrałam i se ty se to ino obejrz, ale tak nie rób. Proszę. Oceń w komentarzu od 1 do 10 paznokci, jakie wykonała sobie Masza.